What the fuck? What the fuck? Hej kochani, jestem Disowskyy, a to jest kolejny odcinek ze Spooky House of Jumpscares. A dodano tutaj sto nowych pokoi i myślę, że powinniśmy je przejść, więc jest powrót symulatora do otwierania drzwi, wy możecie zostawić lajka i zaczynamy naszą grę. Znalazłem dzisiaj coś, co będzie mogło usatysfakcjonować moje nieromantyczne gardło. Obudziłem się dzisiaj z dziwnym bólem. Znalazłem wcześniej butelkę czerwonego wina, no to już wiemy, że we pewnie wypił krew, bo to jest bardzo oczywiste. A nie jestem pewien, jaki mamy, jakiej ono było marki albo roku. A po prostu nie ma tam żadnej naklejki na nim. Jedyne, co mogłem ogarnąć, to to, że smakowało bardzo metalicznie. Pamiętajcie, że krew e, też ma taki metaliczny smak, jeżeli kiedykolwiek e, się zraniliście i próbowaliście, nie wiem, włożyć palec do buzi, to pewnie wiecie, jak to się skończyło. Zjedźmy sobie na dół tą windą. Jeżeli nie widzieliście poprzednich odcinków, to serdecznie polecam, macie tutaj w adnotacjach wszystko wypisane. A my zjeżdżamy na dół. Eee, I pewnie wielu znowu się zaskoczy. Czemu gramy w tą grę? Powiem wam szczerze, że jestem maksymalnie ciekaw, jak się zakończy. Czy ona naprawdę ma tysiąc pokoi, czy to jest tylko jakaś pułapka słowna? A my zaczynamy. Mamy ze sobą siekierę. Ciągle mamy siekierę, tą z poprzedniego odcinka, więc pewnie się jakoś przyda. E, takiego pokoju jeszcze nie było wcześniej, więc... What the f... O! No to teraz czas zemsty! Czas zemsty na te, te wszystkie czasy, kiedy... Kiedy musiałem... Um, kiedy musiałem się bać przez te dziwne potworki, które tam były. Ale teraz już jest wszystko w porządku i możemy... Nie podoba mi się ten rysunek, bardzo mi się nie podoba. Nie do końca mm, co nas czeka w tym update'cie, ponieważ nie czytałem, bo wolę mieć to oczywiście jako fajną niespodziankę. Zawsze chodzę w takich, w takich tych krzyżowych pokojach do tego pokoju po lewej. Nie wiem czemu. Halo? Co tu się dzieje? Czemu tu jest tak ciemno w ogóle? Czyli na to wychodzi, że tu naprawdę jest trochę spooky. O, ciekawe, co nas tu będzie gonić. To jest interesujące. Coś włączyłem? Nie, to światło włączyłem, okej. Czyli teraz moim zadaniem było po prostu włączenie tego generatora prądu, na to wychodzi, okej. To stare miejsce jest w jakiś sposób gorsze od nowego G R Labs. Mimo wszystko czuję się, jakby było stworzone z trochę większym budżetem niż nowe laboratorium. Ale nic tutaj nie pracuje na sto procent. Mogę... Ja już widzę, dlaczego tak szybko zostało to miejsce opuszczone. Zastanawiam się, czy jest tutaj coś naprawdę wartego znalezienia, czyli po prostu tutaj... Czy są, czy warto byłoby tutaj w ogóle przyjść coś poszukać? Okej, widzę, że są jakieś dziwne drzwi.
Trochę inaczej się otwierają. Już się bałem, że nie wyjdziemy stąd więcej, ale na szczęście wyjdziemy i nie ma z tym żadnego problemu. G R Labs. Nie ma tu nic o tych stolikach, nic o, nic o przeczytanie, raczej nie. Więc chodźmy dalej. Myślę, że to nie będzie ostatni raz, kiedy nam zgasło światło, więc ten ośrodek jest w pewien sposób osobliwy. Część wyposażenia nawet nie wygląda, jakby została stworzona poprawnie. Prawie tak, jakby została stworzona dla ludzi, którzy nie mają rąk. Ale nie jestem pewien, czy to przypadkiem nie jest wina elektroniki, ale zasilanie ciągle włącza się i wyłącza. I te dziwne dźwięki, które dochodzą z wentylacji. Nie wiem, o co chodzi z wentylacją, ale pojawiły się chyba dwie pary nowych drzwi, tak mi się zdaje. Albo my tutaj wcześniej nie było. Nie wiem, tutaj nie byliśmy na stówę, więc możemy tutaj iść dalej. Zobaczyć, co tutaj będzie. Nie podoba mi się jednak fakt, że tu się otwierają i zamykają drzwi, bo to może oznaczać, że będziemy musieli sobie, sobie poradzić z trochę bardziej zaawansowanym przeciwnikiem niż wcześniej. Krew? Nie wiem, czy to był dobry pomysł, by tu wchodzić. Myślę, że to był naprawdę zły pomysł. Po co ja to robiłem? Czy ja naprawdę nie mogłem zrobić tego w jakiś normalny sposób? Czy nie mogłem pójść do normalnych drzwi? Nie, nie mogłem, bo jestem Disowskyy. Spooky. Powiedziała właśnie, że tutaj są dziwne rzeczy, które musimy znaleźć i wydostać z tego miejsca. Zaczynam się martwić o to, że nie wiem, co jest tak naprawdę na liście tych rzeczy, które mamy odzyskać z tego laboratorium. Właśnie wysiadło zasilanie. Czy wszystko, co tutaj jest, jest zepsute? Nie wiem, ale ja nie lubię ciasnych pomieszczeń takich jak to. A ja już wiem, że coś za nami idzie, ja już to po prostu wiem. Zasilanie, please! Please! What the fuck? What the fuck? Co to jest do cholery jasnej? Czy to za nami idzie? No nie! No nie! No nie! Tego jeszcze nie grali w tej grze. Ciekawe, czy mógłbym go rozwalić moją siekierą? W to trochę powątpiewam. To idzie, to dalej za nami idzie. Ale wciąż to jest lepsze niż jakikolwiek pan marionetka, który wbija nam igłę w oko. Jednocześnie myślę, że za ucieczka przed nim nie będzie jakaś wyjątkowo trudna, bo też on takiego nic nadzwyczajnego nie robi. No może e, wentylacja jest przez niego opanowana, ale dopóki jestem poza wentylacją, to raczej jestem bezpieczny. Boję się jednak o to, że zaraz wyskoczy inny przyjaciel Disowskiego, który będzie chciał z nami tutaj się pobawić, a dopiero mamy trzydziesty pokój z poziomów sześćsetnych. I to mnie martwi, że to jest dopiero początek naszych dzisiejszych zmagań z grą.
Więc po prostu znajdźmy jak najszybszą drogę ucieczki przed tym panem. Chyba już po nim. Dobra, idziemy tu w prawo. Nie wiem, czasami po prostu czuję. Czuję to w kościach, którą stronę mam iść. Nie wiem, czy ta gra jest po to tak stworzona, czy ja już jestem tak doświadczony a, w tą grę, że jestem w stanie przemyśleć dokładnie taktykę i wiem, gdzie dokładnie pójść. Cholera, znowu jesteśmy w tych pokojach. Znowu wiem, że zaraz coś się stanie z zasilaniem. Albo i nie, albo i nie, albo jesteśmy bezpieczni. Tak może być. Te pokoje w ogóle nie są straszne. I to mnie dziwi. Nie wiem, czemu poszedłem tutaj. Chwila, mamy iść prosto czy w lewo? Prosto, zobaczymy prosto raz, dwa, trzy i w lewo. Tak, czyli schemat jest ten sam. Nic się nie zmieniło w tej kwestii, na szczęście. Spójrzmy, widzę, że mam dodatkowe sterowniki ściągnięte. Bardzo ciekawe, dobrze, że nagrywam obraz gry, a nie z tego, co się dzieje na moim pulpicie. O, takiego pokoju jeszcze nie było. Dziwi mnie to. Czy ten wybór jest jakiś... jakiś inny niż zwykle? O, ty mendo jedna, no to po, po prostu mnie to już denerwuje. Hmm. Halo? Nie podoba mi się aktualny spokój. Już wolałem, jakby coś goniło, przynajmniej wiedziałem, przed czym uciekam, a teraz? Teraz nawet nie wiem, co może mi na ryj wyskoczyć. Zdawało mi się, że słyszałem jakiś dziwny dźwięk. Czy ta gra jest pełna dziwnych dźwięków w sumie, więc... Na pewno się nie myliłem w tej kwestii. Jednak po prostu przeczuwam w moich barkach, moich plecach, moich krzyżach, że coś jest nie... Halo? Chyba... Coraz dziwniejsze dźwięki wydają te dziwne małe potworki. Nie wiem, czy one są tutaj po to, żeby mnie tylko przestraszyć parę razy? Czy one mają naprawdę jakiś ukryty sens? Bo z tego, co czytałem w... O właśnie w tym panu, to właściwie one są w pewien sposób ważne w tej grze. Coś tutaj było, czy tak po prostu sobie wyskoczyło coś tutaj? O! Pff, był i nie ma. Coś za mną idzie, jestem ciekaw co. Poczekamy, zobaczymy? Nie wiem. Że po prostu chodźmy, bo... Boję się, że trafimy w końcu na... Okej, już wiem co. Już wiem co chyba. Spotkaliśmy się już nieraz z tym panem. Zamknięte!
Hello! Witaj, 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 nie macie. What the fuck? What the fuck? What the fuck? <laughs> To, to było do cholery jasnej. Tego jeszcze nie było. Do, nie wiem, czy siekiera mi w jakiś sposób... Nie, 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 tam nie idziecie. Tam nigdy nie idźcie do tego pokoju, ponieważ stamtąd może wam wskoczyć taki człowiek, e, człowiek szkielet, e, człowiek szkielet, znaczy głowa szkieleta w sumie, bo człowiek szkielet byłby człowiekiem szkieletem po prostu. Ale głowa szkieleta, ja pierdzielę, ten typ to mnie zdziwiło to w ogóle. Co to było takie... To nawet nie był ten, to nie był ten robak, tylko to był jakiś pająk, ja nie lubię pająków. Kiedyś miałem przykre doświadczenie z pająkami w dzieciństwie i nie chciałem mieć więcej takich doświadczeń. A byłem ciekaw, co wyjdzie. Byłem przyszykowany na jakąś wolną istotę, która po prostu przyjdzie i powie: Disowskyy, uciekaj. A ja patrzę, a tu uhu! To, e, myślę, że to nie było wino. No wiesz co, ja też myślę, że ta butelka, którą wypiłeś, nie była winem, ale mimo wszystko była bardzo kaloryczna w sumie, bo krew jest kaloryczna. A nie wiem dokładnie, ile kalorii zawiera litr krwi, ale jeżeli nie ma nic innego pod ręką w takim pomieszczeniu jak to, no to nie wiem. Nie wiem, jak długo jeszcze mogę iść. Nie widziałem moich poprzednich notek, więc to oznacza, że gdzieś w końcu muszę dojść, albo ktoś się zabiera. Widzę, że jakaś, jakiś malunek, który ma w sobie to coś. To coś, co budzi moją... Budzi moją ciekawość. Budzi moją ciekawość. To jest naprawdę ciekawe w tym... W tym dziwnym świecie, w tej grze, że tutaj takie durne rzeczy jak obraz potrafią zaciekawić. Tylko zobaczmy, tutaj jest to przejście do unikania nie wiem jakich potworów. A nie wiem w ogóle, po co tam jest to przejście, czy ono ma nas zmylić, czy nie. Ale z wprawy nie wyszedłem. Z wprawy, przepraszam. Czasami tak jest, kiedy człowiek przez dwadzieścia minut mówi. O, pierwszy raz poszedłem prosto w tych drzwiach. I chyba to nie był dobry pomysł. Hmm. Czaszka nieromantycznego pisarza. Czy idę w dobrą stronę? Tak, oczywiście, że idę w dobrą stronę. Zostało nam pięć pokoi i chyba nam się udało przejść a, ten update. Bo update zawiera tylko siedemset pokoi bodajże. Zostały nam dwa, dwa, trzy i w lewo. Okej. Tym razem się udało. Jakbyście pytali się, gdzie patrzyłem, to patrzyłem na liczbę pokoi, bo czasami jest tak, że pokoje nam się bugują. Myślę, że to jest moja ostatnia notka. Zginę tutaj, nigdy nie znajdując drugiej ucieczki. Ale wprawdzie to nie jest prawda. Język polska trudna być. To miejsce było moją ucieczką. Moją ucieczką od wszystkiego. W końcu moja śmierć jest w pewien sposób romantyczna.
Nie ma tutaj naszego kolegi? Nie ma go. Hang in there, czyli to samo, co ja bym wam teraz powiedział, czyli trzymajcie się, kochani, a zobaczymy się w kolejnym odcinku Spooky House of Jumpscares. Mam nadzieję, że zostawiliście lajka i zaciekawiło was to, co tu się dzieje. Mam nadzieję, że kolejny update wyjdzie równie szybko i dacie mi o tym znać, ponieważ nie zawsze jestem w stanie to wiedzieć, więc po, trzymajcie się i widzimy się kolejnym razem.